Zrobiłem dla Was poradnik, jak odnaleźć swoich przodków. Zacznijcie od genetyka kropka genealodzy kropka p l. To największa baza metryk w Polsce. Wpisujecie nazwisko, a w odpowiedzi dostajecie datę, parafię, imiona rodziców, numer aktu, a czasem nawet link do skanu. Jeśli tam nie ma, spróbujcie geneszukacz kropka genealodzy kropka p l. To wyszukiwarka, która łączy różne projekty, metryki, cmentarze, księgi wojskowe. Kolejny trop to szukaj w archiwach gov kropka p l. To nie katalog osób, tylko ksiąg. Wpisujecie miejscowość i sprawdzacie, jakie księgi się zachowały, z jakich lat i gdzie leżą w archiwach parafii czy może Urzędzie Stanu Cywilnego. Warto sprawdzić też regionalne bazy. Lubgens dla Lubelszczyzny. Poznań Project dla Poznania, są to dziewiętnastowieczne śluby z Wielkopolski. Basia kropka famula kropka p l, ogromna baza indeksów. Wołyń, pauza, metryki kropka p l dla poszukujących śladów bliskich na Kresach. J R I Poland dla osób poszukujących metryk żydowskich. A co, jeśli nie ma nic online? Wtedy zostaje parafia i archiwa diecezjalne. Na przykład Archidiecezja Krakowska ma link diecezja kropka p l albo diecezja warszawsko-praska diecezja kropka waw kropka p l. Często mają katalogi ksiąg i można zlecić kwerendę, ale może się zdarzyć, że należy wybrać się tam osobiście i zapytać księdza na parafii. I ostatni krok. Jeśli macie numer aktu, możecie znaleźć jego skan, czyli zdjęcie strony księgi z wpisem. Sprawdźcie genbaza kropka p l, metryki kropka genealodzy kropka p l albo family search kropka org. Na koniec ważna rada. Pamiętajcie, akta urodzeń są dostępne dopiero po stu latach, a śluby i zgony po osiemdziesięciu. Młodsze dokumenty znajdziecie wyłącznie w Urzędzie Stanu Cywilnego. Warto odnaleźć zapomniane groby i dokumenty, bo znajomość przodków to nie tylko historia rodziny, ale część tego, kim dzisiaj jesteśmy. I pamiętaj, obserwuj mnie, zanim ja zacznę obserwować Ciebie.